Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo...
Trwajcie do imbira.
Twoja dupa będzie dzisiaj
Ładnie, ładnie.
Nie,
Tu jest.
Tepnij mnie Kurde.
Zabiłem.
Oj, sorry.
Półbaka sobie pada, czekaj.
Dawaj. Debilu.
Padł. Idę po lawę moją i walę w pizdę tych gości.
No nie. O, ciebie gonią.
Serio? O kurwa. Drugi wjeżdża.
Kumpel.
Dawaj w pizdę, frajera. Jedno.
Okej.
Jedno.
Idiota!
3 HP.
To padniesz, nie padniesz.
Zrobiłem.
Udałeś to ze...
Żelaza też mam w chuj.
Ile?
10, 10.
To Heksa bierze bucha z legendy. To się tepnie.
Kto tam spierdala do góry?
Uważaj, bo się bili tam debilu. Dużo ich.
Ej, mam pytanie, ty kurwo jebana, masz itemy, czemu spierdala?
A po chuj mam się bić, jak wbijajcie na kanał i mówicie, że jest kret, kurwa, dał mnie.
Kobieta.
Zrobiłem. Przydałoby.
Mam 4.
A są śnieżki tu?
Tak.
Mi się przydały.